Witam serdecznie i zapraszam Was na tygodniówkę od dwudziestego szóstego stycznia do pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Panna, energia tygodnia. Główne wyzwanie tygodnia. Co warto dostrzec, zrozumieć? Co będzie Cię wspierało? I co my tu mamy? Wskazówka na ten tydzień. Jako energię tygodnia mamy kartę ósemki buław. Tutaj poko-, pokazuje nam się przyspieszenie, jakieś intensywne rozmowy, ogólnie pojęta komunikacja, tak? Być może jakieś podróże, wyjazdy, albo też planowanie czegoś takiego. Zaraz zobaczymy. Energia tygodnia. <clears throat> Wydaje mi się, że to jednak może być związane ze sferą materialną, zdrowotną, bądź też właśnie taką, em, chęcią zadbania o siebie, zaopiekowania się sobą, zadbania o swoje ciało, o swoją przestrzeń, być może też takiego większego zrozumienia, y, czego potrzebuję na przykład. Ale wiecie co, bardziej jeżeli chodziłoby o takie rzeczy mm, przyziemne, to mogłabym powiedzieć, że jakieś kwestie, y, materialne albo właśnie zdrowotne były być może w jakimś zawieszeniu i teraz to rusza, tak? Teraz jakieś kwestie tu ruszają. Są, y, poruszane jakieś trudne tematy, pojawiają się intensywne rozmowy, być może związane właśnie z tym, żeby coś zmaterializować, tak? Żeby coś kupić, sprzedać, y, w coś zainwestować. Pokazuje nam się właśnie taka energia tutaj. <clears throat> Główne wyzwanie tygodnia to król mieczy. No i właśnie, dla niektórych osób może to być lekarz, jak najbardziej. Dla innych osób może to być prawnik, notariusz, urzędnik, tak? Tutaj mogą być właśnie jakieś sprawy załatwiane, formalne, ale to też są rozmowy, to są negocjacje, to jest właśnie umawianie się na coś, rozmawianie o czymś. Mm. Jakieś takie intensywne też rozmowy, powiedziałabym, rozmyślanie o czymś, analizowanie. Wiecie co, dla niektórych osób naprawdę może to być na temat zdrowia. Jeżeli nie waszego, to być może kogoś bliskiego, bo tutaj mamy czwórkę mieczy.
Albo też warto wyjść z jakichś takich swoich ograniczeń. Ta karta mogłaby nam mówić, że być może jeżeli chodzi o jakieś negocjacje, jeżeli chodzi o załatwianie jakichś formalności, warto wyjść z jakichś takich swoich ram, tak? Z jakichś takich swoich ograniczeń. Nie wiem, postanowiłam sobie, że kupię coś na przykład za jakąś określoną kwotę, a to kosztuje trochę więcej. No i jakby pokazuje nam się, że warto wyjść z tych ograniczeń swoich, może postarać się, żeby odłożyć trochę więcej, kupić to trochę później, tak? Bo to jest jako wyzwanie. Jeżeli chodziłoby natomiast o sprawy zdrowotne, no to tutaj właśnie pokazuje nam się lekarz, lekarz i że to będzie główne wyzwanie, to, że na przykład trzeba bardziej zadbać o swoje zdrowie, bardziej się zregenerować, albo też porozmawiać z lekarzem na temat zdrowia jakiejś bliskiej osoby, tak? Co warto dostrzec, zrozumieć? Tu mamy rycerz, nie, mamy króla kielichów, więc wiecie co, wydaje mi się, że warto zrozumieć na pewno to, że mm, ktoś nas wspiera, tak? Tutaj mamy osobę wspierającą, osobę, która podaje nam pomocną dłoń. Może tu chodzić właśnie o sferę materialną, może tu chodzić o sferę y, zdrowotną jak najbardziej. Jeżeli będą jakieś problemy, to tutaj pokazuje nam się, że jest jakaś osoba, jest osoba dojrzała emocjonalnie, być może mężczyzna, który w jakiś sposób będzie próbował nas wesprzeć. Jeżeli nie chodziłoby o to, to tutaj pokazujemy się też jako osoby pomocne. Co warto dostrzec, zrozumieć? Być może to, że warto pomagać, tak? Że warto w coś zainwestować, komuś pomóc. To może się kiedyś odpłacić tym, że ta osoba pomoże nam. Co będzie Cię wspierało? Tutaj mamy szóstkę mieczy, więc powiedziałabym, że otwieranie się na jakieś nowe pomysły i na nowe możliwości będzie Cię wspierało. Szczególnie jeżeli chodzi o podejmowanie jakichś trudnych decyzji, tak? Jeżeli czegoś się boisz, boisz się podjąć jakąś decyzję, nie wiesz, w którą stronę pójść, właśnie co wybrać, to tutaj karty pokazują nam, że kieruj się sercem i otwieraj się na nowe możliwości. Nie bój się tego. Nie musisz wszystkiego dokładnie sobie przemyślać, tak? Tutaj jakby nie musisz, chociaż mamy tą szóstkę mieczy, ale ta szóstka mieczy jest związana z lękiem. Ja się boję podjąć jakąś decyzję, ale to będzie Cię wspierało, to, że Ty pomimo tego lęku yy, idziesz, słuchasz głosu swojego serca i właśnie idziesz i coś, nie wiem, robisz, podejmujesz jakieś decyzje, podejmujesz jakieś kroki, czy to związane ze sferą materialną, czy właśnie zdrowotną.
Natomiast wskazówka na ten tydzień to karta wisielca. Wisielec mówi nam o tym, żeby zmienić perspektywę patrzenia na pewne rzeczy, na pewne kwestie, tak? Do tego mamy kartę siły. Warto być osobą opanowaną i cierpliwą, bo te dwie karty mówią nam o cierpliwości. Jeżeli coś nie idzie po Twojej myśli, tak? Tu są, nie wiem, intensywne rozmowy, jakieś negocjacje dotyczące mm, na przykład kupna sprzedaży, ale to nie idzie po Twojej myśli, tak? Coś tu nie jest tak. Wiadomo, że nie trzymamy się sztywno swoich poglądów, ale też nie dajemy się w jakiś sposób wykorzystać. Oczywiście równowaga musi być tutaj zachowana. Więc ja bym powiedziała tak, postaw na cierpliwość. Po prostu, jeżeli coś Cię tu nie goni, nie śpieszysz się z tym, nie musisz tego szybko załatwić, to takie opanowanie, cierpliwość jakby będzie dobrym wyjściem na ten tydzień przynajmniej, tak? Może też właśnie w podejmowaniu jakichś decyzji też właśnie warto kierować się takim opanowaniem, cierpliwością, spokojem, dać sobie czas na to, żeby wszystko zrozumieć, żeby spojrzeć na coś inaczej, z innej perspektywy. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, pa.